E, miał być całkowity unboxing, ale nie do końca wyszło. Paczka przyszła z Lidla kurierem. Zapakowana w karton i dopiero w środku jest właściwie pudło, które właśnie zdążyliśmy rozciąć i tak naprawdę wyjąć z folii instrukcję. Tam w środku są chyba mieszadełka. Wyciągnięte już pudło z pudła kurierskiego. Tak wygląda opakowanie. I tu odzyskałam to, co było w folii. Mieszadełka. Odłożę na razie na bok. Dalej mamy tu instrukcję. Jakieś dwie. A, bo to jest zeszyt z przepisami i instrukcja konkretna. Aha, i ulotka o panelu obsługi. Kubuś, tam nie ruszaj. Wyświetlacz, przycisk, jak używać. Tu jest z boku kabel wystający. Tak, tamto pudełko będzie do wyrzucenia. Tak, tu kabel ciągnęłam. Mhm. Dobrze. Zdjęte. Dosyć spore to jest. Szczerze mówiąc, nie wiem, jakoś wydawało mi się, że będzie kapkę mniejsze. Wyciągnę to z pudełka. I wyjęte. Wysokość też jest dosyć duża. Z folii muszę tu sobie jakoś jedną ręką poradzić. Muszę wyjąć folię z spodu. Dobra, odfoliowane. Tu z boku jest włącznik. Co tutaj mamy? Tu są przyciski opisane. Normalne, kruche, razowe, słodkie, niskowęglowodanowe, bezglutenowe, ekspres ciasto, drabianie ciasta, zagniatane, makaron. Tak, jogurt, marmolada, pieczenie, programowany. Tu na dole są przyciski.
Sześć przycisków. Z tego co czytałam, to to jest wybór programu. To jest yy, waga, czy chleb ma mieć sto, sto dwa, yy, tysiąc, pół, tysiąc, tysiąc dwieście pięćdziesiąt czy tysiąc pięćset gram. Tutaj jak bardzo ma być przypieczony i tutaj włączanie. A te w sumie nie wiem. Jeszcze przejrzę instrukcję. Na razie widziałam tylko gdzieś na internecie. Użycie niestety nie po polsku i tylko te przyciski w miarę się orientuję. Dobra, już wiem. To jest jako D. Tak, D, Kubusiu. A D to ustawienie timera, czyli jeżeli chcemy, żeby ciasto zrobiło się na konkretną godzinę, chleb. Czyli wieczorem ustawiamy i rano wstajemy i mamy chleb zrobiony. Mhm. Dobra, otworzę tu. W środku. O, fajna szybka do podglądania, jak się piecze i robi. Zdejmę to. Kartonik w środku. Co to jest? Aha, miarka. Miarka i w środku jest chyba taka łyżeczka, coś takiego. Zaraz zobaczę. Tak, w środku były dwie rzeczy. Takie coś, czyli chyba do wyciągania gorącego chleba. I miarka. Włożę do kubeczka. Co tu mamy? Kartonik. Odrzucamy. Czy to się jakoś... O, dosyć spory ten chleb. No. Wygląda na dosyć duże. I to jest chyba do przymontowania mieszadełek. Ale to już trzeba będzie poczytać dokładnie instrukcję. Zobaczę jeszcze to z przepisami zachwyt. No, najpierw trzeba znaleźć polskie. Dobra, mam po polsku. Jest, nie wiem na ile to będzie widać. Na początku są ciekawostki o mąka, C, drożdże, soli i później przepisy na konkretne ciasto. No, tutaj ta ciekawostka.
Tylko soli i przepisy. Jakie są skróty. I na przykład ciasto normalne. Jakie składniki, na jakiej wielkości ciasto. Chleb, przepraszam. Na ile to widać. Na przykład na chleb słonecznikowy letnie mleko. Na, o, na sto gramowy. trzysta mililitrów letniego mleka. Zaraz, Kubusiu. pięćset czterdzieści gramów mąki pszennej pięćset pięćdziesiąt, łyżka masła lub margaryny, pięć łyżek ziarn słonecznika, jedna łyżeczka soli spożywczej, pół łyżeczki cukru i jedno opakowanie drożdży suszonych. Chleb na zakwasie, jest chleb wiejski, chleb ziemniaczany, ziołowy, chlebek pizza jakiś, o, chleb piwny, jabłkowo-kukurydziany. Tutaj jakieś na kruche, biały, jasny, o to chyba nasz będzie. Chleb paprykowy. Także można coś spróbować nowego. Chleb biały klasyczny, chleb miodowy, chleb z makiem, narazowe chleby. To też siedem zbóż, raz, żytni raz, razowy, orkiszowy z ziarnami pszenicy, słodki, co tam jest? Chleb czekoladowy nawet jakiś i kokosowy. O, migdałowy, orzechowy, pro-, proteinowy. Tu są bezglutenowe, jogurtowy jakiś. Jest też jak zrobić jogurt, wskazówki, ciasto na pizzę i na ostatniej stronie polskiej o robieniu marmolady. Truskawkowa, jagodowa. No nic, trzeba będzie sprawdzić składniki, czy mamy coś i spróbować. No i przeczytać instrukcję, żebym czegoś nie pokręciła przy montażu. Chyba tyle na ten filmik.